Mais vous êtes droitier ou gaucher?
Gaucher.
Sûr, parce que vous marquez aussi du droit.
Ouais, je suis plus gaucher.
Et les pénaltys, vous les tirez pas du droit?
Si.
Pourquoi?
Parce que je tire mieux du droit.
No i jak? Którą nogą lepiej, waszym zdaniem, operuje Dembele? Zakręcony jak słoik Francuz otwiera nam drugie zestawienie nietypowych wywiadów i konferencji prasowych w futbolu. Sprawdźmy zatem, co ciekawego do powiedzenia mają piłkarze i trenerzy.
Congratulations on today's winning. Of all the major players, you have been selected as the hero of the match. So, what was the match special to you?
Thank you, thank you, thank you. I'm so very well play. Thank you.
Okay. Do you feel you're still in the title race?
Okay, okay. Oh, thank. Okay, okay.
Ewidentnie przydałby się tutaj jakiś tłumacz i to taki, który co chwilę nie przerywa wypowiedzi, jak Jurgenowi Kloppowi na jednej z konferencji przed meczem Ligi Mistrzów.
Bei dem Turnier in Israel gesehen. Wir haben das Spiel
Смотрели все игры, которые можно было посмотреть, в том числе и игры, которые были тренировочные.
Dann haben wir natürlich die Champions League Spiele aus der Gruppenphase gesehen. Und Gruppenphase.
Мы также по группам игры, когда они игры смотрели тоже.
Atletico ist der Geheimfavorit in dieser Champions League.
Что касается игры, которую мы смотрели, когда «Зенит» играл.
Do tego rosyjski tłumacz nie miał bladego pojęcia o piłce nożnej, o czym Klopp nie omieszkał wspomnieć.
I hope even half of the stuff I talk arrives to you in an understandable way.
What?
I hope that you can translate what I say to the Russian journalists.
Как раз дойдет и до российских игроков тоже моя информация.
Bei der Übersetzung eines Menschen, der
Obviously this guy has never seen a Champions League match in his life.
Здесь человек, который переводит, не смотрел эти игры.
Well, you're right.
Śmiało możemy powiedzieć, że ten tłumacz miałby problem z wymienieniem nazwiska choćby jednego z piłkarzy, ale to zdarza się również dziennikarzom.
Temporada de mejor manera.
¿Qué te pareció Concentrao?
Concentrao, ¿qué es ese jugador?
Jugador, sí.
Concentrao. Coentrao.
Coentrao, ahí está. En portugués. Coentrao, Coentrao.
Muy bien. Coentrao es un jugador muy bueno. <laughs> Vale. Estoy concentrado, sí.
Problem z wymienieniem niektórych nazwisk, a konkretniej prawidłowych odpowiedzi mieli Wiśnia i Polkoś, których znacie z kanału Foot Truck. Tak się składa, że sprawdziłem wiedzę chłopaków na moim nowym kanale quizowym Piłkarski Poker. W Piłkarskim Pokerze co tydzień będę zapraszał nowych gości i sprawdzał ich wiedzę na temat piłki, więc warto zostawić tam subskrypcję, aby być na bieżąco. A jeśli chcecie dowiedzieć się, jak z quizem poradził sobie Foot Truck, to link do premierowego odcinka widzicie teraz na ekranie. Zatem w każdą środę widzimy się w piłkarskim pokerze, a teraz zobaczmy się z najlepszym piłkarzem, a przynajmniej za takiego podawał się Anderson.
I know this. Who's the best player in the world ever?
For me, the best player in the world ever, Diego Maradona.
Me.
W poprzednim odcinku obiecałem wam również polskie akcenty i napisaliście w komentarzach, że jeśli nie umieszczę tego wywiadu, to będę fatalny.
Fatalnie wyglądasz. Powiedz mi, jak to było z tą swoją sytuacją w drugiej połowie?
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
No to powiedz mi, jak możesz, jak to było z tą sytuacją w drugiej połowie.
Z panem już nie rozmawiam, dziękuję.
Ale osobiście jestem fanem tego, jak pogrywa z dziennikarzami Wojciech Szczęsny. Tutaj zapytany o to, co powiedział mu Buffon przed wyjazdem na mundial do Rosji.
Co ci powiedział, kiedy rozstawałeś się z drużyną Juventusu, jadąc na zgrupowanie na Mistrzostwa Świata? Czy możesz powiedzieć?
Znaczy, jestem cały czas w kontakcie, ale jakoś nie usiadłem i nie pytałem o rady na mundial. Chociaż mógłbym, bo jemu udało się wygrać. Ale nie, jakoś takiej jednej konkretnej rozmowy a propos mundialu nie mieliśmy.
Nic nie mówił? Nie życzył ci niczego? Nic nie powiedział?
Mówił, że będzie kibicował Polsce.
Żartujesz.
Oczywiście, że tak. No tak ci powiem, żeby fajnie wyglądała konferencja. <laughs>
Jak widzicie, bardzo sympatyczna atmosfera, prawie tak sympatyczna jak selfie dziennikarza z Jose Mourinho.
Okay, guys, thank you.
Bye, guys. Yeah. Acho que não. Acho que não. Acho que não, eu não fiz nada ainda lá abaixo.
Skoro zrobiło nam się tak miło, to posłuchajmy, jak z pasją były piłkarz Chelsea opowiada o swoim sekrecie.
Tell me a secret about you.
Secret.
Tell me a secret. It can be anything. It can be that you don't like Brussels sprouts. It can be that you sleep with your teddy bear. Tell me a secret.
I love syrup.
Syrup?
Yes. You know what is syrup?
Yes. Why?
Strawberry syrup. It's just like that.
How often do you have it?
Every day. I always, when I drink water, I put syrup in it.
Is that good for you?
I guess.
Po tym wywiadzie Demba Ba na Twitterze umieścił zdjęcie swoich zapasów syropu, a przy innym wywiadzie dostał od dziennikarzy butelkę, co ciekawe, polskiego syropu z Łowicza. Od kiedy Senegalczyk jest jego fanem?
How long have you been doing this?
10 years. There's something I can't live without. It's like an addiction. I swear. That's my secret. <laughs>
Okay.
Przypominam o premierowym odcinku quizu z Foot Truckiem, który widzicie teraz na swoim ekranie. Wpadnijcie tam, zostawcie subskrypcję oraz łapę w górę. Co tydzień na kanale Piłkarskiego Pokera będą pojawiać się nowe odcinki. Tymczasem dziękuję wam za dziś i do zobaczenia następnym razem.